Tam, ta tam, ta tam, ta tam, tam.
Siema, widzę.
Cicho. Tam, ta tam, ta tam, ta tam. Siema, siemaneczko, z tej strony Makyato, a to jest kolejny odcinek. Czekaj, z czego odcinek? <laughs> To nawet jeszcze nie jest seria, jeszcze nie skończyliśmy. Ogólnie to jest miasto pod nową serię. Życie w wielkim mieście. W sumie nie jest to wielkie miasto, ale dobra.
Pozdro!
Przymknij się tam, pro breaku z Among Usa. Jakim prawem ty z Among Usa do Minecrafta wlazłeś?
Menda.
Cicho. Ogólnie jakby ktoś zauważył, to ja mam starodawny teksturpak wszystkiego, bo znalazłem za free, za darmo jakby znalazłem ten na tym, na rynku minecraftowym.
Ja nic nie mogę znaleźć.
Cicho. Wszystko tam, większość jest i tak, i tak za pieniążki, to te dwa przynajmniej znalazłem za free. Ale drugiego wam nie pokażę.
Nic nie ma z modów, oczywiście.
Nie ma tu żadnych modów, jest to tekstur pack, a nie mod. Nie wiem, ten starszy model cegieł zawsze mi się bardziej podobał. Ale ten paskudny jasny dzwon. Pozdro dla kumatych, którzy wiedzą, skąd to jest brama. Gościu, co ty robisz?
Dwa wieśniaki zespawnowali.
Po co? Bo ci wywalę. Pomóż mi tu budować.
Dobra, czekaj, może za chwilkę.
Albo budujemy to do końca, albo robimy ten las wokół miasta.
Można coś inne?
To co wybierasz?
Buduję.
Dobra, to ja idę zalesić miasto. Zbuduj cały ten chodnik. Ok?
Dobra, Janusz.
Przymkniesz się?
Nagrywasz?
Tak? O, empty. Ja gram sobie jakby co na tym angielskim. Boże, jak kiedyś przepięknie wyglądały te wszystkie tekstury. Dzisiaj to same paskudztwo jest. I kto zauważył, patrzcie. Tutaj jest jakby... Ten wygląd tego pasuje do tego. To też pasuje.
To już nie pasuje. To też nie pasuje. To już też nie. I to już pasuje. Dlaczego? Bo jest jakby doskonale odzwierciedlone. Boże. W starym teksturpaku przecież nie było takich kwadratów, tylko było zaokrąglenie. Ale dobra, już nieważne. Że co? Że to ma inną teksturę tutaj? Dobra, to sobie to zobaczę. A miałam sobie wziąć ten. To. I mączkę ostną. Ale że co? Że to ma inną teksturę, która w sumie do tego w ogóle nie pasuje. Ale w sumie nie, bardziej to z netherracku wygląda niż... Z czego? Z netherite'u. O, jakieś duże drzewo, żeby to było mało widoczny las. Dajcie lajka i suba. No właśnie, dajcie lajka i suba. I piszcie komentarze, bo nie mam czego serduszkować. Prawdopodobnie spróbujemy dzisiaj większość dokończyć. To jest muzeum, które ściągłem sobie. I dajcie komentarze, okej. O ja się, ale lagi. Won z placu sadzenia drzew. Znaki zapytania, ok, dajcie też te znaczki. A to ogólnie miałem używać X-Recordera, ale za bardzo dobrze mi się używa jakby tej nagrywarki telefonowej. Prosta i przy okazji w każdej chwili można jej wykorzystać. Nie to co na przykład X-Recorder, bo trzeba najpierw ją po prostu włączyć, jako trzeba ją włączyć do działania, a ta jest zawsze ukryta w tle.
Jak dobijecie 1000 subów, to będzie live. Tak, to jest szczera prawda, będzie live od na 1000 subów. Czemu na 1000, a nie wcześniej? A dlatego, że nie mam uprawnień do robienia live'ów jak mniej niż 1000 subskrypcji, więc dawaj i dajcie suby.
Widzowie!
Probrakę będzie pisał, czyli prochleb będzie pisał oczywiście, jak to zawsze. A ja zrobię sobie fajny trik. Świetnie. Tutaj. Kurde, teraz taki mam, że mam mindfucka czasami. Dobra, random tick speed. Dwa. Czy już cały las? O, chyba już cały las. Setting. Dobra, tak. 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 Sorry, że tak rzadko się odzywam teraz, tylko że jestem tak skupiony na sadzeniu tych drzew. Ogólnie fajna logika, że z czterech sadzonek wyrasta duże drzewo, a z jednej wyrasta i tak i tak jakieś wysokie drzewko. To jest przekleństwo. To, co właśnie napisałeś pro braku.
A Makyato! To gra.
Ta-da-dam. Tam. Ta-da-dam. Tam. Ta-da-dam. Tam. Ta-da-dam. Jak tam ci idzie robienie z tego chodnika? Napisz.
Skończyłem.
Serio? To musi się jeszcze ci trochę wyznaczyć tego terenu. Skończyłeś to bardzo dobrze. Drzewa powoli tam wyrastają. Ale fajna choineczka. Bo widzę, że niektóre z tych drzewek nie powyrastały. Akurat to nie jest takie mozolne, jak myślałem. Wystarczy, że po chwilę postoję. Że co? To się tak od razu? Czemu wyszłeś z gry? Okej. Nie liczę, że to będzie jakiś mega ciekawy odcinek, bo ja tu będę tylko drzewa stawiał. Czekaj, ty weszłeś do gry?
I ja nie gram.
Grasz, przecież widziałem, jak napisałeś na czacie.
A skąd wiesz, że to ja?
Weszłeś, nawet jest teraz, widzowie mogą napisać. Znowu wyszłeś. Ok, mamy tu bardzo dobrze. Przestaniesz wchodzić i wychodzić.
Ej. A ja nie wchodzę na serwer.
Wchodzisz i mnie prankujesz, że jakiś on istnieje i tyle.
A ja muszę wracać tam, gdzie ja robiłem.
Aż mi tak wielkie lagi dobiegają.
Widzowie.
Na szczęście, że większość ci nie słyszy. Lol.
Jak dobijemy
A to nie pierwsze dobicie, dwie łapki w górę, a wtedy będzie następny odcinek. Ha, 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 ha. Po prostu niech dobiją, please.
A to nie jest.
O nie. X-ray w liściach.
Ta tam, tam, ta tam. Ta tam, ta tam, ta tam, tam, tam. Dobra, to teraz trzeba iść do drogi.
Elo mocno PKM. Na, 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 na.
To czy to jakoś mocno widać? W sumie. Ja nic nie trzymam. To po prostu lagi są takie na tym serwerze. Fajnie, że skończyłeś. I chyba dzisiaj to już wszystko.
Elo.
Więc do zobaczenia i pa!
Elo.
Bajo!